Na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Pani Starosto, Panie Pułkowniku, Szefie Sztabu 32. Bazy Lotnictwa Taktycznego w Łasku, Panie Komendancie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, Panowie oficerowie Wojska, Policji, Straży Pożarnej, Panie, Panowie dyrektorzy szkół, przewielebni księża, żołnierze, czcigodne poczty sztandarowe, droga młodzieży, wszyscy szanowni Państwo. Jesteśmy dziś na łaskim cmentarzu przy mogiłach żołnierzy poległych w obronie ojczyzny, aby wspomnieć ów tragiczny dzień 1 września 1939 roku. Wtedy to ponad 1,5 miliona żołnierzy niemieckich, doskonale wyposażonych w sprzęt techniczny, posiadających wielokrotną przewagę we wszystkich rodzajach sprzętu wojskowego, zaatakowało nasz kraj. Ale jesteśmy także tu po to, aby oddać cześć i szacunek tym, którzy do narzuconej przez agresora nierównej walki stanęli. Polska pierwsza przeciwstawiła się Hitlerowi. Zakończył się czas jego pokojowych aneksji krajów sąsiednich, Anschlussu Austrii, zaboru Sudetów czeskich, a następnie całej Czechosłowacji. Wojsko polskie stanęło w obronie ojczyzny. Wiele można by wymienić przykładów bohaterstwa. Symbolem jest walka w obronie Westerplatte. 182 żołnierzy mających bronić Westerplatte najpierw przez 12 godzin, następnie przez 24 godziny, kiedy im to tuż przed wojną polecono. 7 dni stawiało opór. Atakowani byli z morza, lądu, powietrza. Nie mieli żadnego sprzętu bojowego, aby zapobiec nalotom, aby bronić się przed okrętami bojowymi. Mimo wszystko wytrwali. Proszę Państwa, specjalny przerywnik przeleciał nad samolot bardzo dobrze.
Że wojsko czuwa nad bezpieczeństwem naszego nieba. Poddali się dlatego, że nie było amunicji, a stan rannych z uwagi na brak odpowiednich lekarstw był katastrofalny. I słusznie pan prezydent Duda powiedział dzisiaj, że obrona Westerplatte i dziś, i na wieki pozostanie symbolem bohaterstwa i oporu żołnierzy wrześniowych. Jeszcze tylko jeden przykład. Rejon umocniony Wizna. 360 polskich żołnierzy, w tym 20 oficerów, dowódca kapitan Władysław Raginis, zastępca dowódcy porucznik Brykalski, naprzeciwko 19. Korpus Pancerny generała Guderiana, człowieka uchodzącego za jednego z najwybitniejszych specjalistów od broni pancernej. 42 200 żołnierzy niemieckich, w tym 1200 oficerów. Zarówno kapitan Raginis, jak i jego zastępca złożyli ślubowanie, że żywi tej swojej placówki nie opuszczą. Po kilku dniach obrony, gdy brakowało amunicji, kapitan Raginis wydał rozkaz poddania się przez żołnierzy, natomiast sam ciężko ranny odbezpieczył granat i rozerwał się granatem. Ale wrzesień 1939 roku to nie tylko bohaterska obrona, to także niebywałe cierpienia ludności cywilnej. I tu przykład nieodległego Wielunia. Miasta, miasteczka, gdzie nie było żadnych sił zbrojnych. Nadleciały dziesiątki samolotów i to senne wtedy jeszcze miasteczko, będące w uśpieniu nocnym, zbombardowały. Zaczęli od szpitala, który był doskonale oznaczony znakami Czerwonego Krzyża i od tego szpitala zaczęli. Zginęło wtedy w Wieluniu około 1200 osób. Hitlerowski nazizm pokazał swoje prawdziwe, brutalne oblicze. Ci ludzie jak jakieś niemyślące roboty zrzucali na niewinnych ludzi swoje śmiercionośne ładunki. Ale Polska trwała. Przecież już po kilku dniach było wiadomo, że my tej wojny nie wygramy. A jednak zdradzeni byliśmy przez sojuszników zachodnich, wbito nóż w plecy przez Sowietów, a jednak do 5 Października, kiedy to samodzielna grupa operacyjna generała Kleeberga poddała się, ta obrona trwała. I dziś jesteśmy, drodzy Państwo, tutaj, aby wyrazić naszą cześć, szacunek i pamięć dla tych żołnierzy. Proszę popatrzeć na tablicę tu na tych mogiłach. Oni mieli 20 kilka lat. Tak jak każdy człowiek, a szczególnie młody, pragnie żyć. Oni pragnęli żyć, oni pragnęli kochać, ale nie dane im to było i swój najcenniejszy dar złożyli ojczyźnie. I dlatego powinniśmy o tym zawsze pamiętać.